Dzień dobry, moi mili. Zapraszam Was dzisiaj na trzecią część na temat tego okrętu Shinano w skali jeden do dwustu. Dzisiaj właśnie chciałem Wam pokazać, jak już trochę porobiłem te wszystkie te opancerzenia tutaj. Te wszystkie podcienie to wykończyłem w tym miejscu. Trochę chory jestem, już nie wyraźnie będę teraz mówił. Przepraszam za moje smarkanie. Pokazuję tak, jakby ktoś się budował Shinano, może skorzystał z moich tej sugestii. Się podzielił się swoimi sugestiami, może razem popiszemy, pogadamy. Tu też wszystko będzie jeszcze wyklejone. Ten, ten sposób jest luźny, bo ja go później ściągnę, żeby tam do obróbki tych galerii, tych wszystkiego, to będę miał go osobno, że on jest luźny. Tylko tego dam, pokazałem wam go do zdjęć. Tu też wykończyłem wszystko z hipsach już. Tutaj kawałek rufy tutaj widać, jak wykończyłem ta rufa tutaj. Pokład łodziowy tam był kiedyś, nie? O. Też pokażę wam tą, tą rufę. Później wezmę tutaj, żeby do końca tą rufę. Jak ktoś buduje Shinano model, chętnie wymienię się z nim swoimi spostrzeżeniami. Może ktoś coś zauważył też. Ma jakieś dla mnie rady. Może ja komuś pomogę w czymś. Tak to gdzieś wygląda. To wszystko, wszystko jest serówka oczywiście, bo to jeszcze nie jest szpachlowane kanty i nic. To jest na razie powklejane hipsy. Jedyną rzeczą, gdzie wyszpachlowałem, to jest tutaj na kominie kawałek. Gdzie przywiozłem taką szpachlówkę z Polski. Ja wypróbuję ją. Zobaczymy, na razie się sprawdza, no. Zobaczmy, co to będzie.
Ręce mi się trzęsą, bo jeszcze chory jestem po lekarstwach. Ale okej. Wyciągałem sobie wszystkie, wszystkie swoje stare rysunki, powyciągałem. To jeszcze robiłem kiedyś. Pomazane. O. O, teraz patrzę nad galerią. Też powyciągam do galerii swoje rysunki. Zrobiłem tutaj tą taką, ten podejście, takie galerie tutaj na końcu rufy. O te tutaj właśnie grzebałem, tutaj to. O to tutaj właśnie. W tym miejscu będzie tutaj oś. W tym miejscu to będzie. Tu jeszcze dwudziestka galeria. Okej. No tyle. Już pokażę jeszcze, jak zbudówkę zrobiłem z tym kominem i z tym. Tutaj z tyłu jest zrobiona. O. Tak wykończyłem. Mówię, nie jest. Kanty nie są pozamywane, nie poszpachlowane, także to jest wszystko surowe, także wszystko będę jeszcze robił. Ogólnie. Gdzieś w tym miejscu jeszcze będzie coś takiego, dokładnie będzie, o. Coś takiego.
Może pokażę Wam, y, jaką szpachlówkę wyczaiłem tutaj w takiej sieciówce. Bardzo fajna szpachla. Trzyma się farby, kartonu w ogóle. Już nie mówię, już nie mówię o cenie, bo tam cena niecałe dwa euro. Taką szpachlę używam właśnie do kartonu. Ona nawet się trzyma do, do farby, szczerze mówiąc. Nie musicie używać takiej szpachlówki samochodowej czy jakiejś droższej. Ani nie śmierdzi ta szpachla, ani nic. Naprawdę jest ok. No dzisiaj to sobie nie pogadamy, moi drodzy, bo mówię, tak, jestem troszeczkę taki chory. Jakbyście mieli do mnie jakieś pytania, to chętnie do Was odpiszę. odpiszę. W ogóle mam zamiar wykreślić rysunki techniczne. Znaczy takie, takie bardziej może jak plany modelarskie w tym roku. To oczywiście powysyłam za darmo wszystkim moim subskrybentom. O, także wiecie to. Jest progres, mówię, to jest trzeci film. Zapraszam do oglądnięcia, jak wystartowałem z tym modelem. Te trzy odcinki temu. Zobaczcie, jak tam ruszyłem ten temat. Już następny będzie już z drugą burtą. Już ten będę myślał o tych galeriach tutaj. O tym, żeby je wstawić tutaj. Wam już pokazać. Na święta do domu rodziców to biorę Taicho. Jest mniejszy, taki bardziej, bo to jednak jest kawał bryki. Naprawdę to jest duży okręt. Ale idzie, fajnie. Cieszę się. O, i to by było na tyle dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję Wam za uwagę. Zadawajcie mi pytania, chętnie odpowiem. Może macie jakieś, mówię, też swoje jakieś yy, spostrzeżenia, sugestie. To chętnie z nich skorzystam.
A jeszcze jedno chciałem wam pokazać, moi drodzy. Jedną taką rzecz, jeśli chodzi o ten hangar tutaj, to ja tak stwierdziłem. No to znalazłem. Ja ten hangar pokażę tutaj może, o. Większość, większość tego hangaru tutaj w tym miejscu, na tym uskoku kadłuba jest tak, że niby te modele tam, one są e, w większości modeli i opracowań, że te modele, że te samoloty są w tym miejscu, one są na tym skosie cały czas. Moim zdaniem oni wyrównali ten pokład. Tutaj dobudowali taki ten, taką rampę, można powiedzieć, żeby nie można było, żeby nie musieć, trzeba było tych, pod górę tych samolotów pchać. Ja też tak zrobiłem, że ja po prostu moim zdaniem wyrównałem ten pokład tutaj. O, wyrównałem go. Zniwelowałem ten cały ten uskok. Do tego miejsca ten cały hangar jest prosto. Razem z tymi trzema windami. To takie stara focia z Musashiego. No to to było. Dziękuję, trzymajcie się. Miłej niedzieli życzę. Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć.